W tej grze budujemy własny samochód. Następnie nim walczymy, aby zarobić i ulepszyć nasze auto. Zasubskrybuj, aby wygrać walkę. Widzowie, posiadam prawo jazdy, ale w walkach aut jeszcze udziału nie brałem. Mamy nasz samochód, musimy postawić mu krzesełko. Dobra, i możemy go zespawnować, możemy jechać, się nawalać z innymi. Siemano, nubie, siemano, rozwalam cię. Dalej, dawaj, dawaj. No dawaj, no podjeżdżaj, co ty robisz? Walczymy, no. Ziomek, walczymy! Tutaj jest walka! Na razie mój samochód nie jest jakiś turbo pro. Jak on dodał takie silniki? Ja też takie rzeczy chcę. Zaraz sobie wszystko zrobimy. Tylko na razie walczymy, walczymy, walczymy. Dawaj, dawaj. Dawaj! O, coś tutaj zarobiłem. O, coś tutaj się stało. Ej, rozwaliło mi się auto. To on zarabia, nie ja. O nie! Return! Dobra, i zarobiliśmy coś z tego? Mamy 3000 kasy. Ale mamy za to Wrench Weapons Crate, więc teraz kupimy skrzynkę, otwieramy i trafiliśmy dwa turety. Możemy je sobie postawić na przykład tu i tu. I mamy dwa turety. No i spoko. Możemy sobie też dorobić kółka, możemy sobie dorobić jakieś rzeczy. Mamy jakiś kanon. Dawaj, tutaj kanon. Pyk. Mamy. Mamy backpack. W backpacku nic nie mamy. Mamy kółka dodatkowe, ale mamy też na przykład super ofertę za 129 Robuxów. Ha. Ha. Czy ja to chcę? Dobra, na razie nie, na razie nie. Offline earnings. 15 tysięcy. Za co? Ja nigdy w to nie grałem. A, zobaczmy, 25% na kasę. Ja chcę kasę, ja chcę kasę, kasę teraz chcę, kasę, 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 kasę. Dostałem jakieś gemy. Nie wiem, co dają gemy. Event Crate. Za 105. Stać mnie! Proszę, Flamethrower, proszę, to jest najlepsze. Dobra, kupmy to, kupmy to. Proszę, Flamethrower. You can't buy this during the tutorial. O, rewards, claim. Mam jeszcze jakieś rakiety kolejne, dobra. Postawmy to tu i tu. Jeszcze to postawmy tu i tu. Dobra, teraz mamy taką broń. Teraz spawn. Jedziemy! Co teraz się dzieje? Rozwalamy ich? Siemano. Czemu mnie jakiś gość nawalił? Przecież mi wszystko psują. A, dobra, ja strzelam! Czy nie? Jak wygląda mój tutorial? Get some more blocks. Dobra, to jest dobry plan. Za 500 kasy możemy kupić bloki. I dostajemy wooden wedge. Glass, wooden block, wheel. Dobra, spoko. Także zróbmy jakieś tak auto troszeczkę szersze, bo troszeczkę tutaj zamieszania wzbudza to auto. Dobra, zróbmy 6 na 6 to auto. 6 na 6 je zrobimy. O tak. Zróbmy teraz tak. Pyk, pyk. Tak, dobra, 6 na 6. Skrętne, wszystko spoko. Mamy jeszcze glass. Możemy się zasłonić tutaj na przykład. Ale nie, to chyba nic nie da. Dobra, spawn. Teraz powinno to lepiej jeździć. Opa! Strzelamy! Jak się strzela w nich? Dobra, to strzela samo, to strzela samo. Ej, kolcami mnie walnąłeś, typie! Ja cię... Kurde, nawalam cię! Pyk, pyk! Jak go rozwaliłem! O, trafiłem go!
Dobra, dowalamy go! O nie. Kill it and assist. Dobra, udało się. Dobra, gdzie to jest jakiś nubek? Nawalamy go cały czas, dobra. Nie mogę skręcać już! Dobra, return, return, zarobiliśmy trochę. I co teraz? Mamy jakieś zadanie w tutorialu? Nie. Możemy w końcu kupić to? Tak, uwaga! Dostaliśmy jakieś takie bloczki. Dobra, to je sobie użyjemy w takim razie. One będą zabezpieczające w takim razie. Będą zabezpieczające. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Zróbmy jeszcze tak. I teraz sobie jeszcze drewnianym zrobimy tak. Mamy takie zabezpieczające bloczki. Fajne, fajne bloczki. Czy można jakieś lepsze bloczki dostać? Można. Jest na przykład close weapon. Okej. Kupmy takie trzy. Mamy drille tumblery. Drille tumblery, dobra. Ja bym chciał te kolce zdjąć. I teraz bym wolał sobie zamiast tego dać tutaj drill, drill, drill. Jeszcze tutaj na koła możemy coś dać. Dajemy sobie kolec, kolec. I co jeszcze mamy w backpacku? Tyle. Nic nie mamy więcej. Ale możemy na przykład z tyłu sobie dać, jakby ktoś tam w tyłek chciał wjechać. O, nie. Dobra, tak. O! To teraz nie wjedzie, dobra. I jeszcze sobie dajmy tu i tu takie zabezpieczenia. Ej, dobra. Teraz patrzcie, nie rozwali mi koła. Chyba że to odpadnie na starcie. Zobaczymy. Odpadło. Nieważne! Dobra, ale możemy teraz się nawalać. Dawaj, strzelaj! I co? No jak chcecie złoić. O, rozwaliłem cię, ziomek. Rozwaliłem cię, nubku. Dawaj, ciu, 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 ciu. Dobra, rozwalamy go. Dojazd, dojazd, nubka, rozwaliłem go. Dobra, strzelamy się tam dalej. O, tego nubka dawaj. Ten nubek będzie dużo warty. On będzie dużo warty, dawaj go. O, aż mi grę ścięło. O nie, grę mi ścina. Rozwalił mnie. Rozwalił mnie, prawda? Dobra, rozwalił mnie, bo aż mi grę ścięło, więc chyba mnie rozwalił. Mamy jakieś achievementy, więc odbierzmy sobie jakieś bloczki, coś tam. Mamy range weapon i mamy najlepszą broń, to jest minigun. Mamy jakieś turety, więc kupmy sobie takich trzy. Turety, turety, ale nie trafiłem tego, co chciałem. Dobra, także postawmy więcej broni tutaj potrzebujemy na pewno. Potrzebujemy te mortary tutaj poustawiać z tyłu. Opa, teraz to będzie... Turety kolejne! Dobra, musimy sobie kolejne turety poustawiać. Gdzie możemy je poustawiać? Tutaj, na górze? Chyba możemy je na górze, nie wiem, czy możemy. Nie mam pojęcia. Ale dobra, chyba to będzie działać, zobaczmy. Jedziemy? Nie, nie jedziemy. Nie jedziemy, jest za ciężkie? Nie, pojechaliśmy, dobra, jedziemy! Siemano, nubku! O Boże, aż mi grę ścięło, co tu się dzieje? No nawal go. No strzelaj w niego, no czemu we mnie on może... O, o, o! I to mu nic nie zadało, bo ma niebieskie bloki. Dobra, te bloki są OP. Te bloki są OP, musimy bloki wymienić. Dobra, cel na ten odcinek wymienić bloki. Block crate'y są. Physics. O, jakie to są rzeczy, panie. Car buildsy? Gotowe są?
Wow! Doomsday. O, dobra, nie mam. Battle Tank. Buy all możemy kupić. The Pincher. Dobra, my sobie zbudujemy, my sobie sami zbudujemy. Block crate'y kupmy 10. 10 block crate'ów, dawaj. O, ale mamy rakiety jakieś, będziemy szybciej jeździć. Bloki, concrete, concrete, concrete. Dużo kółek. Obsydian. Wooden, rocket, wooden. Dobra, mamy coś. Mamy troszkę bloków, także wiecie, co zrobię? Remove'nę wszystko. Wszystko remove'nę. Wszystko, od nowa budujemy. Budujemy od nowa. Remove, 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 remove. Budujemy od nowa, budujemy najlepszy wóz w całym Robloxie. Serio, widzowie? Musicie uwierzyć, że to będzie dobry wóz. To będzie dobry, elegancki wóz. Zrobimy taki wielgachny czołg. I ja mam pomysł na niego. Musimy tylko go zbudować, a to będzie najcięższa rzecz. Najcięższą rzeczą będzie zbudowanie tego naszego czołgu. Dobra, mamy bardzo dużo kół, mamy bardzo dużo tych bloków. I ja od tych bloków sobie zacznę, bo one są mocniejsze. Także zróbmy sobie taką podstawkę 4, 5. Dobra, zróbmy 5 na 3. Dobra, na 3 czy na 4? Na 3. Dobra, zróbmy takie coś na razie. Okej, mamy całą podłogę już zrobioną. Z tyłu sobie damy jeszcze siedzenie, będziemy siedzieć z tyłu. Będziemy siedzieć z tyłu. Tutaj będziemy siedzieć, tutaj będzie krzesło. I teraz tych mamy 5. Ok, backpack mi pokaż. Co ja tutaj jeszcze mam? Mam obsydianowy blok. Obsydianowy blok się przyda, ale ja bym sobie najpierw zrobił tak, że ja bym sobie wziął ten blok, ale dobra, poczekajmy, bo jeszcze musimy o, slapy mi się przydadzą. Na pewno mi się slapy przydadzą. Rakietki też się przydadzą, dobra. Jak mogę to zamknąć? Tak, mogę to zamknąć. Dobra. Tyk. Zrobimy sobie tak. Czy ja tak chcę? No na pewno zrobimy tak. To będzie OP. Teraz bym chciał zrobić tak. I bym chciał zrobić jeszcze tutaj dookoła, ale czy... Dobra, tych mi starczy, drewnianych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale gdzie koła? Gdzie teraz koła się zmieszczą? To jest pytanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. A tutaj na narożnik? Co ja mogę dać na narożnik? Na narożnik mogę dać właśnie te mocniejsze. Tylko że one nie będą pasować w ogóle. Dobra, to zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. Dobra, ej, to wygląda już całkiem kozacko, tylko trzeba znaleźć miejsce na kółka. I ja bym zrobił to miejsce tu. Tu będzie kółko jedno. Dobra, czy ono pojedzie w ogóle? To kółko nie wygląda, jakby miało jechać. O, wiem, co zrobimy. Zrobimy tak. Zrobimy tak i na to postawimy bloczki jeszcze tutaj. To zróbmy tak, tak. Teraz sobie mownijmy tulem to. Chyba zadziała, chyba zadziała. Chyba zadziała. A zróbmy... Nie możemy tego obrócić inaczej? Nie możemy. Kurde, nie możemy. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Poradzimy sobie w inny sposób, widzowie. Tak.
I jeszcze zróbmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, cztery, pięć. Dobra, tak zrobimy, tak zrobimy. I tutaj będzie, tutaj to wywalamy w takim razie. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra. I teraz kółka, kółka. Mamy jakieś większe wheelsy w ogóle tutaj, jakbyśmy chcieli. Czy one się zmieszczą? Nie, one nas wywalą w kosmos, co nie? No, ale spróbujmy. Spróbujmy tak. Nie, to jest za duże koło. <laughs> Usuńmy to i dajmy małe. Dobra, czyli tu i tu zrobimy. Tu i tu. I tutaj też remove tool. Teraz tu i tu. Dobra, jakiś tam początek mamy. I teraz tak. Na pewno chciałbym zrobić jeszcze tak. Dobra, teraz zrobić tak. Dobra, już nie mam bloków, co ja? Kurde, nie mam tych bloków tyle, co bym chciał. Skąd wziąć te bloki? Mam szkło? Bo ty bym dał szkło. O, tutaj dam szkło. Dobra, to tutaj będzie szkło. Już wszystko mamy w planach. Ja już wszystko ogarnąłem, widzu. A szkło. Dobra, to wygląda super. Ej, to będzie OP, to będzie OP, to będzie OP. To będzie najbardziej OP fura w tej grze. Dobra, teraz kładziemy krzesło tu. Ej, dobra, to wygląda już epicko. To będzie wygrana. Potrzebujemy tylko kaski. Gdzie jest shop jakiś? Jak dokupić tutaj kaskę? Climb? Nie, nie mam tego. Jak dokupić kaskę? Czy mogę za Robux to kupić kaskę? No to na w cash. Czemu nie mogę kupić kaski? To zakręćmy kołem i trafmy jakąś kaskę. Tak zróbmy. Zakręćmy sobie kołem z dwa razy. Aż trafimy kasę, dawaj. Dobra, lecisz, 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 lecisz. Gemy! Jeszcze raz. 100 Robuxów! Dobra, jeszcze raz musimy. Musimy, musimy, musimy. Nie ma innego wyboru, dawaj. Lecimy. Musimy kaskę trafić, brakuje nam kasy. Musimy więcej bloków mieć. Kasa. Jakąś skrzynkę dostałem. Co za skrzynka? Tu jeden kat. Miniguna mam! Mam miniguna! Dobra, minigun zmieni wszystko. To jest całkowita zmiana. Teraz musimy usunąć ten przód. Ten przód, to daj tu. Okej, dobra. I to jest to, co chciałem. I to jest piękne. I teraz na miniguna możemy postawić jeszcze ten blok. Czy ja chcę ten blok tutaj kłaść? Nie, ja ten blok postawię sobie z tyłu. On będzie zabezpieczał moje krzesełko. Dobra, mamy już krzesełko zabezpieczone. Teraz bym się zabezpieczał tu, tu. Dobra, jest git, jest git. Całkiem git jest. Czy ja powinienem sobie górę zabezpieczyć, jakiś dach zrobić? Bo w sumie miał być to czołg. Więc chyba przydałoby się dosyć górę zrobić. Tylko ja nie wiem, jak tu górę zrobić. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Drewno mamy. No ale kurde, tylko drewno mamy. Skąd wziąć kasę? Czy można tutaj, kurde, coś za Robuxy kupić? Gdzie tu jest Robux? Rewardy, climb, o! I climb. Tutaj jeszcze jest coś do claimnięcia. Dawaj, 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 bloki. Dobra, niechaj będą jakieś bloki. Dobra, trochę drewna, ale dobra, mamy te bloki, to są lepsze. Nie chcę nic od ciebie, daj mi spokój. Dobra, na razie lecimy tym. Pyk, pyk, pyk. Dobra, pyk.
Pyk, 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 pyk. Dobra, i teraz te narożniki sobie walniemy. Jeden tu, drugi tu. Czy ja będę mógł tak siedzieć? Trzeci tu. Teraz sobie dajemy te narożniki, bo nie ma innej opcji. Tak. Dobra. Teraz bym chciał bloki tutaj dać, żeby to jeszcze było bardziej wytrzymałe. No i nie mamy tych bloków. Dobra, będzie drewno, będzie drewno. No nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. 3, 4. Teraz tu bym chciał jakby tak postawić. Jak to postawić? Tak, tak. Dobra. I remove'nijmy. Remove tool. Dobra, pięknie. Teraz pyk. Tutaj pyk, pyk. Dobra, i teraz patrz, patrz widzu. Mądrość. Wow! I teraz tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy będzie. Dobra, czyli jednego będziemy brakować tylko. Dobra, to zróbmy tak. Tak, dobra. I teraz patrzcie na to. Patrzcie, żeby nie było, że jestem głupi. Teraz kładziemy raz, dwa, trzy, cztery i teraz w którą? Z tą. Raz, a nie, nie w tą. To w tą zróbmy, na zmianę tak. Trzy. I jeszcze postawimy tutaj wieżyczkę na przodzie. Tak zrobimy. A jaką? Tą. Pyk. Pyk. I teraz to usuńmy. Tutaj remove tool. Dobra, i teraz tak, tu pyk. Teraz tu i tu usuńmy. I tu, i tu. Dobra. I tutaj postawmy bloki. Tutaj postawmy bloki, bo te bloki się przydadzą. Pyk, pyk. I tutaj będą kolejne dwa. O, ale jaja, to wyszło, to wyszło. Dobra, to jest szyba, to będziemy wszystko widzieć pięknie. I tutaj mamy jeszcze tył do zrobienia. Dobra, tył mamy do zrobienia i teraz na tyle, no te wieżyczki. Dobra. Mamy to zrobione, udało się. Teraz tu, tu. Ta jedna tu będzie do przodu i ta do przodu. Dobra. Teraz z tyłu potrzebujemy tego. Raz, dwa, trzy, cztery. I z przodu potrzebujemy raz, dwa, trzy. Źle to położyłem, brzydko to wygląda, więc zróbmy tak. Zróbmy teraz tak. Zróbmy teraz tak. Zróbmy teraz tak, tak, tak. Jaką ja maszynę stworzyłem! Dobra, i dodajemy jeszcze silniki. Dawaj jeszcze silniki, więcej silników. Więcej silników mi tu daj. Raz, dwa. Jedziemy! Łopa! Koła nie działają. Będziesz strzelać? Dobra, musimy wymienić koła na większe. Koła na większe, dobra, remove, remove. Teraz te bydlaki tutaj montujemy. Pyk, pyk. Nie z tej strony, one tutaj wystają, tak? Raz, dwa. Pyk, pyk.
Teraz te trzeba usunąć. Pyk, pyk. YOLO! Jedziemy! Ale tego nuba zlejemy. Mamy minigun. Czemu miniguna mi zestrzeliłeś na starcie? No co ty? Typie, to moja najlepsza rzecz! O nie! No, dobra, trzeba miniguna przestawić, trzeba miniguna przestawić. Minigun tu, to tu. Dobra, czyli rakietki dajemy tu i tu, dobra. Czyli to idzie tu, a to idzie tu, ale ja miałem jeszcze ten czerwony blok. Gdzie on jest? Tutaj jest mój czerwony blok. Dobra, remove. Postawmy na niego drewienko. Teraz patrzcie, co ja zrobię. Patrzcie, co ja zrobię. Ja postawię ten czerwony blok, on jest praktycznie niezniszczalny pewnie. Pyk. I teraz nie zniszczą mi tego. Lecimy! Teraz się ze mną nawalajcie, nubki! Siemano, nubie! No i teraz minigun strzela. Minigun, strzelaj! No strzelaj w tego nuba, aż laguje tą grę, no! Dobra, minigun działa dalej, minigun dalej jest. Tylko nie mam już tych, nie mam już tych rakiet jakby zbytnio. Ale dobra, walczymy, walczymy, walczymy. Ale kasę zarabiam. Dawaj, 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 dawaj tego nuba, no dobij go! No dobij go! No przecież ja mam takie same bloki, jakim cudem ja nie wygrywam tego w sekundę, jak mam miniguna? Dobra, no nie, nie wiesz, że ja to przegrałem. Jak? No nie, i przegrałem. No i przegrałem. Ale rewarda mamy, claimimy. Well, troszeczkę przegraliśmy. Dobra, wróćmy i od razu spawn. Lecimy! Nuby wy! Siemanko. I gdzie oni są? A, ja nie mogę skręcać. To na wstecznym muszę. Dobra, na wstecznym jedziemy! Pyk! O, kogoś strzeliłem! Wow! Dawaj, nubie! Jeszcze cię, o! Ale go dowaliłem, no muszę go rozwalić, no! No patrz, no muszę go rozwalić, jeszcze go ciacham w trakcie. Dobra, już go nie ciacham. Ty, bo on mi fotel rozwali. To chyba źle, jak fotel rozwali. Dobra, no musimy go rozwalić, tego typa. Ten typ jest najgorszy, on ma jakieś turbobloki OP. No jak ja przegrywam pierwszy? No to jest niemożliwe, reward. Claimnijmy. Spawn. Jedziemy! Od razu. Pyk, dojazd! No i strzelaj! No jak strzelać w tej... Czy ja mogę jakoś pomóc strzelać? Nie, nie mogę pomóc strzelać niestety, ale dobra, kogoś rozwalimy. Tego nuba! TW noob, dawaj! Pyk! Rozwaliłem kogoś. Dobra, teraz to rozwalamy, no. Jakim cudem minigun tego nie niszczy? A to się kręci! Jaki kozak! On się kręci i ciacha wszystkich. To jest jakiś kozak się trafił. O! Dobra, jest ktoś dead, ktoś dead, ktoś dead, dobra. Nawalamy, no on jest nieśmiertelny, on się zbugował! Niemożliwe, że ja mu tego nie niszczę. No niemożliwe, widzowie, niemożliwe, coś się zbugowało. On jest cheaterem! Ej, trafiłem na cheatera! To jest cheater!
On już powinien dawno paść, wszystko ma zniszczone na full! Minigun go nawala cały czas! Dobra, to jest cheater. On jest nieśmiertelny, patrzcie. Nic mu nie niszczę. Nawalam go rakietami i nic się nie dzieje. To jest cheater. Napiszmy tak, hacker. Hacker. No co za haker? No co to jest? Dobra, spawn. YOLO! Dobra, jak teraz go nie rozwalę, to nie wytrzymam. O, zlagował mi grę. Ej, to naprawdę ta gra laguje. Ta gra laguje. Nie wyobrażam sobie w to na telefonie na przykład grać. Dobra. O! Sorry, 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 bo to chyba widz. Sorry, sorry. O, sorry, ale chcę tego rozwalić. No to jest cheater, widzowie, na 100%! Dobra, jaki on ma nick? Ja go reportuję. Ja go reportuję. Jak on się nazywa? Jak on się nazywa? Który to jest? Nie da się go zabić. No co to jest za typ? Co to jest? On nieskończoność kasy farmi! To ten, co ma najwięcej kasy, pewnie ten Ace. To on pewnie jest. Zobaczmy. Nie, 1, 2, 3. 1, 2, 3, F, H, J. To jest jakiś nubek cheater. To jest jakiś konto cheatowane. Zobaczcie, on jest nieśmiertelny. No nie, no w pierwszej grze! Ej, dobra, ja więcej chyba w to nie gram, bo jak to może być, że w pierwszej grze trafiam na hakera? To jest nieśmiertelny. On ma te same bloki co ja. Zobaczcie, on ma te same niebieskie bloki, tylko jego są popsute w nieskończoność. Dobra, no to jest niemożliwe. No niemożliwe, żeby on miał tak wytrzymałe bloki. No, to jest haker. No, to jest cheater, jak 150 to jest cheater. No nic mu się nie niszczy, nic mu się nie niszczy, nawalają to rakiety i wszystko. Dobra, ty nubie hakerowski, jesteś takim nubem, że nie wytrzymam. Naprawdę, widzowie, gierka fajna, ale to, że spotkaliśmy hakera, to jest jakiś turbo pech. I powiem tak, no może mi najlepiej nie wychodzić budowanie aut.